Queen of the Black oszukała swoich widzów. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Całkiem niedawno Queen of the Black wróciła do internetu i nie było się bez kolejnych kontrowersji wokół młodej patocelebrytki. Zapowiedziała wtedy swój debiut na pomarańczowej platformie z filmikami dla dorosłych widzów, dodatkowo promując swojego OnlyFansa, gdzie pikantne filmiki miałyby się ukazywać przedpremierowo dla jej subskrybentów.
No, ale nie, moi kochani, szykuje się naprawdę... Weź to wyłącz. Yy, moi kochani, naprawdę się szykuje bardzo gruba akcja, bo wy zobaczycie w ogóle, co tam będzie, bo to będzie mega mocne. A dla osób, wiecie, na niebieskiej stronie, którą macie link w moim opisie, będzie przedpremierowo coś na pewno i tak dalej. Także, no moi kochani, Julcia wraca do internetu i z grubą rurą. <laughs>
Informacja ta mocno zszokowała polski internet, a na Queen of the Black spadła ogromna fala krytyki oraz hejtu za kolejny krok w kierunku całkowitego sięgnięcia moralnego dna. Mijały dni, a filmików w dalszym ciągu nie było, jednak młoda, ambitna aktorka uspokajała, że filmik już niebawem będzie, dając krótkie zapowiedzi jej nowego projektu.
Nie mogę się wydostać. O mój Boże, Sebastian, co ty dla mnie przygotowałeś? Moi kochani, dzisiaj po prostu już jestem wykończona, bo musiałam wstać o dwunastej i jeszcze dodatkowo musiałam nagrywać dla was film na pomarańczową stronę. Jest już nagrany i w ogóle, no, tak jak mówiłam, będzie o dwudziestej. Także oczekujcie. Oczywiście wcześniej e, na O F-ie będzie, no, wiecie, zapowiedź, że tak powiem, tego, co znajdziecie na pomarańczowej stronie. Więc jeśli chcecie przedpremierowo zobaczyć, to także to musicie wykupić. No, link w bio.
Julka w końcu wrzuciła swój długo zapowiadany film, jednak raczej nie tego widzowie się spodziewali. Na filmie możemy zobaczyć nie akcję z pralki czy content z niespodzianką w arbuzie, a długo zapowiadany film okazał się prankiem ze strony Queen of the Black, która po raz kolejny zaśmiała się ludziom w twarz i jak sama dodaje, ma bekę z tych ludzi.
Moje przyjaciółki kurki, przedstawiam wam zawodniczki. Ja i moja kurka. Ja i moja kurka.
Nie jest to z pewnością treść, na jaką liczyła spora widownia i z pewnością nie jedna osoba w tym celu zakupiła OnlyFansa Julki. Jak widać, niepotrzebnie. Bo można powiedzieć, że Queen of the Black spuściła ich po brzytwie i zaśmiała się w twarz wszystkim, którzy połknęli haczyk, wykupując u niej subskrypcję, licząc na to, że będzie słowna i jak powiedziała A, to chociaż ten twórczy pomysł na biznes pociągnie do końca. W tym wszystkim najbardziej nie dziwią jednak pomysły Queen of the Black, a raczej to, że są osoby, które przelewają jej swoje pieniądze na te właśnie głupoty.
Mamy to. I teraz ich potwierdza frajer. Pies. Szukam więcej takich frajerów, bo Bogini i królowa powinna dostawać pieniądze za nic. Za leżenie i pachnienie. Od tego jestem.
Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!